Cześć, cześć, cześć! Dzisiaj wam pokażemy, jak wchodzić do boksa i jak się w boksie przede wszystkim zachować. Tutaj mi koledzy pomogą, Jacob, Byku i Mokry Mateusz, XDDD. Więc was zapraszam. Więc pierwsze, musimy koledze podmienić ścianę. Jak podmienimy, nie wchodzimy tak, nie edytujecie nigdy w tą stronę. Minimalnie w tą stronę, żebyśmy na right picka wychylali. Ale jeszcze do tego musimy dodać schody i zedytować na Classic Mongrala i strzelić mu banie. To jest pierwsze tradycyjne wejście. Więc drugim bardzo fajnym sposobem jest postawienie ścianki i zedytowanie na trójkąt, daszka mu postawienie. Już lecicie, co nie? Tak? I on na was spada i mu dajecie bombę. On jest w takim szoku, że Ez. Więc się widzimy już w trzecim sposobie bezpiecznym wejścia do boksa. Więc stawiamy sobie schody nad głową, bo one się nam zawsze pozostawią. I tak od prawej na kucaka i tak spamujecie i nam się stawiają schody. I on nawet jak trzyma ściankę, to tym sposobem przeskoczymy i go możemy zabić. I zarówno w ten sam sposób możemy daszek postawić. Daszek mu postawić. O, widzicie? Teraz ścianę niszczycie i go zabijacie. Więc już się widzimy w czwartym lifehacku. Jak się bronić przed takimi typami zagrań. Więc kolega nam zaprezentuje, ale ważne przedtem, żebyśmy dotykali do tej ściany, żebyśmy cofali. Już nam kolega prezentuje, dajmy, podmienił nam ścianę już. Właśnie to uczynił. I zedytował. Mamy strzał oddać. I wtedy edytujemy tak. I go zabijamy ładnie. Mamy czas na ucieczkę. Bo schody są żółte i możemy przez nie strzelać. Więc przy piątym lifehacku będzie zareagowanie dla przeciwnika agresją, więc stawiamy sobie schody nad głową. Musimy zedytować tak, ważne, stać musimy tutaj przy ściance. Edytujemy. Możemy za bułę za free mu oddać. Taki prosty, a niektórym ryjebanie, więc przejdźmy do szóstego. Więc w ostatnim lifehacku wam pokażę, jak się bronić przed kolegą, który wam się dobija z od góry, a wy chcecie się uleczyć. Więc musicie tak zedytować schody jak ja, że i znowu stać w rogu, pamiętajcie. I on wtedy tu wpada, strzelacie i jest w pełnym waszym boksie. Możecie go na mnóstwo sposobów zabić. Więc macie dużą przewagę. I mam nadzieję, że odcinek się spodobał. Więc wpadajcie dzisiaj na live'a. Startujemy koło 21 i cześć!